Hej, cześć, siemano, z tej strony Tomek. Dzisiaj witam was na Hellcase'ie i pamiętajcie, żeby kliknąć sobie tam w ten mój reflink w opisie, no to dostaniecie procent do doładowania. Tutaj to się skaluje, więc tam możecie dziesięć, siedem i pięć procent chyba z tego co pamiętam. No, a my dzisiaj sobie zrobimy kilka batelek. Mamy pięćset dolków, więc to sobie myślę, że za to sobie coś ciekawego potwieramy, ale idziemy jeszcze tutaj na Wartagi i z Wartagów nam starczy na Blasta, więc zobaczmy sobie <clears throat> tego Blasta C S dwa. A teraz a propos, w sumie trwa Blast w C S-ie, więc w sumie Yellow Jacket cztery procent, pięć prawie na to i to jest pięć dolków. No dobra, sprzedamy sobie, idziemy na bitwy. <clears throat> Zróbmy sobie tu, myślę, że zrobimy sobie dzisiaj ze trzy cztery bitewki. Zobaczymy jak, jak to pójdzie. Spectrum, Surge, Cyrus dwa, Unique, Jaxi, K R, nie chcę Crescenta. I może jeszcze Fearless, sto siedemdziesiąt trzy dolki. Taką sobie zrobimy na trzy osoby i od razu z botami można. Od razu z botami można, zobaczmy, co ciekawego z tego wyjdzie. Classic Mode oczywiście, więc musimy trafić jak najlepiej. O! Ile to jest? To jest skrzynia za dwadzieścia dolarów? Dobrze myślę. O kurde. <laughs> Nieźle, nieźle, że pierwsza skrzynia w ogóle w dzisiejszym filmie i od razu daje Bayoneta Slotera. To sobie na pewno zostawimy, nie będziemy tego sprzedawać. Okej, znaczy tu już nam nic nie może zagrozić, tak szczerze. Tu już nic nam nie może zagrozić. Chyba. No. Ej, bez kitu, co to? Muszę przejść na tą skrzynię zobaczyć. Fearless zero przecinek zero pięć dwa procent. Wow. Eee, nie wiem, co więcej powiedzieć. Wow. Po prostu wow. To sobie zostawiamy. Dobrze, nie dałem reverse mode'a, bo mi się chyba mega mi się wkurwił. E, a my sobie otworzymy teraz tak. Riptide Tiger, Majestic Volt, V I P, Aura Fuse. Zróbmy sobie za dwieście. Zróbmy sobie za dwieście te cztery skrzyneczki. E, I lećmy, lećmy z tym. Start battle. Zobaczmy. Tu może wulkanik z tej pierwszej, bo widzę, że jest na tym, więc może wulkanik by dropnął. Ciekawie by było, nie? Chyba... Okej, no w miarę powiedzmy, że wszystko, wszystko podobnie. O, teraz dla mnie, dla mnie. Myślałem, że... O, tylko ten redline właśnie. On potrafi zmienić wszy... Dobra. Pograne. Na wachę traf, trafił Dopplerka. To już jest pograne. No tu trzeba było... Już myślałem, że on to jeszcze zgarnął. Ile to? sto pięćdziesiąt pięć taki kosztuje? No to nieźle. Trzeba było dać znowu. Teraz trzeba było dać e, reverse mode. Mm, dobra, zróbmy sobie teraz reverse mode coś.
E, myślę, że za te sto czterdzieści pięć to całkiem e, sporo skrzyneczek możemy otworzyć. E, Spectrum Search. O, tu. Nie, czekajcie, to ile jeszcze? Za dziewięć. Za dziewięć jest Knife Life i elegancko, bo ja tą skrzynię, ona mi kiedyś potrafiła oddać ciekawie, naprawdę. Więc zobaczmy, co tutaj z tego wyjdzie. Lecimy z pierwszą i w pierwszej... O, obdrapane wszystko. Obdrapane wszystko, a my i tak <laughs> najlepiej, a to źle oczywiście jest w tym game mode, to jest, to jest źle, że trafiliśmy najlepiej, a zobaczmy, co tutaj. Okej. I tak naj, prawie naj, praktycznie najdroższy trafiliśmy. Znowu najdroższa. Ale ogólnie ta bitwa chyba będzie kiepska. Yy, chyba że tu kosa poleci, ale nie poleci, więc ta bitwa ogólnie kiepska była. sto czterdzieści pięć dolków, dwieście trzydzieści Victorii, no to trochę kiepska. Ale dobra, zostawmy sobie, słuchajcie, sprzedajmy... Aha, tego nie chcę. Albo dobra, sprzedajmy wszystko i zrobimy sobie jeszcze na pewno jedną batelkę na boty i zrobimy normalną. Zrobimy normalną. Wrzucimy, wrzućmy wszystkie po kolei skrzynie i zobaczymy, jak to pójdzie. O, ile się, ile to jest? Wrzućmy za dwieście. Knife Life na koniec. I dajmy zwykłe, chociaż kurde, to jest tak długie. Dobra, nie. To jednak z tego rezygnujemy, z tego rezygnujemy, bo to jest za długa ta bitwa by była. Myślę, że takie. E, albo zrobimy sobie droższe. Wiecie, zrobimy sobie droższą. Dajemy Spectrum Search, Cyrus dwa, Mean, Fearless, bo to Fearless jest fajna, V I P. I może jeszcze jakąś taką mega mocną za... O. No, myślę, że... Myślę, że to jest fajna, to może być fajna bitka. Zostaje nam pięćset dolków. To myślę, że na kolejny film. E, zobaczmy, co tutaj jest pierwszy. Aha, bo tu pierwsza od razu leci najdroższa, zapomniałem. I... Okej. Myślałem, że tu są szanse na, na to, żeby Asimo był najdroższy. I to co? Okej, no tu trafiliśmy, ale... Zirka chyba najdroższa. No ale też bez strzału. Musimy odrobić stówkę, a tu może być ciężko, żeby odrobić stówkę, bo jednak te skrzynie są coraz tańsze, nie coraz droższe. No tu chyba... No właśnie. Jakby był w StatTraku, coś by można było podziałać. No niestety. Niestety, tu nam to nie wyjdzie tak, jak chcieliśmy.
Ale kurde, ta bitwa już była... Chociaż nie, no też czterysta w sumie osiem. No dobra, ta była w porządku. Ta była w porządku bitwa. Słuchajcie, a jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję i koment-, komentarz. Pamiętajcie o tym, żeby wpadać na Discorda i na Kika, na którym teraz streamuję. Przeniosłem się na Kika, więc żebyście pamiętali, że tam wbijać, a nie na Twitcha. Link macie oczywiście w opisie. E, A my sobie na koniec jeszcze otworzymy Shock C S dwa Case by Hellcase. Hellcase. Zobaczmy, co tutaj ciekawego. Phantom Disruptor, więc bez szału. Bez szału. Mm, no i co? To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnych materiałach i cześć.